Umiłowani Panu Jezusie Chrystusie, dzisiaj czas na ostatnie nasze spotkanie z Psalmem Tygodnia. Za tydzień wspominać już będziemy pamiątkę ostatniej wieczerzy Jezusa Chrystusa ze swoimi uczniami, a potem wpatrywać się i zagłębiać po raz kolejny w sens Wielkiego Piątku, by w niedzielę znów cieszyć się radością zmartwychwstania. Dziś jednak zechciejmy jeszcze w to czwartkowe popołudnie sięgnąć do psalmu, od którego bierze się tak naprawdę nazwa piątej niedzieli pasyjnej, Judica, a właściwie łacińskie judex, to sędzia. W ten właśnie sposób zwraca się psalmista do Boga. Bądź sędzią moim, Boże, i rozstrzygnij mój spór z narodem bezbożnym, wybaw mnie od ludzi fałszywych i niegodziwych, bo Ty jesteś moim Bogiem, Ty jesteś moją ostoją. Tak właśnie rozpoczyna się ta pieśń. Ufna prośba do Stwórcy, by ten wziął wierzącego człowieka w obronę, by przyznał się do niego, by stanął po jego stronie w pośród wszystkich ziemskich lęków i problemów. My nie wiemy, czego one konkretnie dotyczą, ale to nie w tej chwili ten psalmista jest naszym bohaterem, ale my sami. Bo do nas przede wszystkim Bóg poprzez ten psalm chce przemówić. Byśmy pośród tego wszystkiego, czego doświadczamy, z czym się zmagamy, zawsze mieli świadomość, że nasze oparcie jest w Bogu, że tam jest nasza siła, że tam jest nasza nadzieja, nawet kiedy życie kreśli zupełnie inne scenariusze. Psalmista zdaje się o tym pamiętać, ale mimo wszystko z jego serca wydobywają się przecież słowa zwątpienia. Pyta Boga, dlaczego mnie odrzuciłeś? Dlaczego mam chodzić smutny? Jakże to wszystko pasuje znów do nas. A przynajmniej do mnie osobiście te słowa bardzo mocno w ostatnim czasie trafiają. Ileż to razy pytaliśmy Boga właśnie o to samo. Dlaczego? Dlaczego mam chodzić smutny? Przecież tak wiele mówisz, Boże, o radości, szczęściu, a jednak oprócz tego przychodzi w życiu ten czas, że te wartości schodzą na dalszy plan. A w serce wkrada się pustka, rozgoryczenie, żal. Myślę, że nie jeden człowiek w dzisiejszej dobie z tym problemem się zmaga. Mówiliśmy zresztą już o tym przez pryzmat historii Hioba w minioną niedzielę, że nasze życie też jest doświadczone niejedną hiobową wieścią. Ale całe szczęście chyba na tej beznadziejności się nie kończy, bo każdą taką trudną chwilę i pustkę wkrótce wypełnia Boża treść i Jego wezwanie, tak jak kiedyś do Eliasza: wstań, posil się, bo masz jeszcze drogę przed sobą. Nie wrócimy czasem do pewnych spraw, nie dopowiemy zamkniętych historii, ale możemy z Bożą pomocą tworzyć nowe i iść przed siebie, w Nim pokładając wiarę i nadzieję. I o to też w tych słowach prosi psalmista. Nie chcę być sam, chcę razem z Bogiem mierzyć się z każdym kolejnym dniem, dlatego prosi Go: ześlij światło i prawdę swoją, niech mnie prowadzą, niech mnie wprowadzą na górę Twą świętą i do Twoich przybytków. Bóg jest światłością. No mówimy o tym praktycznie od Adwentu, ale jak inaczej, skoro na każdym kroku daje nam tego świadectwo, choćby przez pryzmat życia Jezusa Chrystusa, który od początku do końca o tej światłości nie tylko mówił, ale był nią dla błądzącego w ciemnościach człowieka, dla swoich apostołów, którzy także przecież w kluczowych momentach tracili wiarę, jak choćby Piotr. Dla zagubionych, chorych, cierpiących. Aż wreszcie tam na krzyżu, gdy zwrócił się do jednego ze złoczyńców i obiecał: dziś będziesz ze mną w raju. Boża światłość zwycięża. Boża światłość motywuje, inspiruje do działania. Pamięta też o tym inny pieśniarz.
XVII-wieczny Andreas Ludwig Gotter, kiedy pisze: O Jezu, słońce łaski, światłości życia Ty, niech światła Twego blaski rozświetlą serce mi. Rozwesel łaską swoją i odnów duszę moją. Nie odmów, Boże, mi. Starego człeka myśli zakusy grzeszne złam. Niech z Tobą jak najściślej w serdecznym związku trwam. W Twej służbie, dla Twej chwały niech żyję odtąd cały, bo odkupienie mam. Wznieć we mnie Twe poznanie o skarbie duszy mej. Rozjaśnij umysł, Panie, przez słowo prawdy swej, bym w Ciebie wierzył silnie, trwał w prawdzie nieomylnie, ach, wzrastać we mnie chciej. I my tego potrzebujemy. Bo te wszystkie smutki, lęki, niepokoje, trudne doświadczenia spychają nas zawsze w stronę zwątpienia. Ale gdy mamy tę wiarę, to Bóg rzeczywiście dźwiga nas z kolan, pozwala wstać, by iść dalej. Wtedy przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga wesela i radości i będę Cię wysławiał. W tych słowach kryje się niezwykła symbolika. Człowiek napełniony tą Bożą światłością, nakarmiony Bożym Słowem przestaje się bać, podchodzi bliżej, aż do ołtarza, by czerpać z niego to, co najlepsze, by oddać Bogu chwałę, uwielbić Go pieśnią, ofiarą, która płynie z serca. Co mam na myśli? Wiemy przecież, że w czasach przed Jezusem Chrystusem tylko kapłan mógł składać Bogu ofiary. Tylko on w imieniu ludu mógł komunikować się z Bogiem. Chrystus zdejmuje tę barierę, bo sam sprawia, że Bóg jest dostępny dla wszystkich, bez zbędnych pośredników. Bez tych, którzy szufladkują, przypisują do konkretnych kategorii pobożności. Nie. On pokazał, że na tych samych warunkach, wypełnionych łaską, pokojem, miłością, przyjmuje i faryzeuszy, i celników, i ludzi bogatych i ubogich, wykształconych i prostych. Nie ma podziału. Każdy ma prawo przyjść przed Boży ołtarz i przed Bożym obliczem złożyć wszystko, co leży mu na sercu, a potem wzmocnić się Jego wspaniałymi darami. W chwili śmierci Jezusa Chrystusa na krzyżu czytamy, że zasłona świątynna oddzielająca miejsce najświętsze, niedostępne dotąd dla wszystkich, teraz runęła. Bo Bóg pojednał się z człowiekiem. Bo Bóg zawarł nowe przymierze. Takiego Boga chce widzieć psalmista. Takiego Boga my sami dzisiaj mamy przed sobą. Bo wiemy, że droga Jezusa Chrystusa nam to wszystko dała. Na Nim dokonał się Boży Sąd. On został poświęcony za każdego z nas, byśmy w Jego śmierci w darze otrzymali życie. I to się dokonało. Ta ofiara dopełniła się na ołtarzu krzyża Golgoty. A dla nas zrodziła się tam prawdziwa obfitość Bożych darów, które zawsze rzucać będą nowe światło na nasze życie. I niech ta właśnie prawda zawsze nas umacnia, podnosi, zwłaszcza wtedy, gdy przytłoczeni trudami doświadczeń brakuje nam wiary. Czemu rozpaczasz, duszo moja? Czemu drżysz we mnie? Ufaj Bogu, gdyż jeszcze sławić Go będę. On jest zbawieniem moim i Bogiem moim. My jesteśmy tacy sami jak ten psalmista. Wiemy, że na Bogu można polegać. Wiemy, że On niejedno już uczynił. Ale niech ta wiedza nie pozostanie w nas martwa. Niech zawsze obfituje w wiarę, niech nasze oczy podnosi ku górze, niech przypomina, że po chwilach smutku prędzej czy później przychodzi radość, po żałobie wesele, a po śmierci zmartwychwstanie. I Bóg nie zostawi nas w tej ciemnej dolinie, ale zawsze powiedzie do światłości.
Pamiętajmy o tym, gdy za chwilę wkroczymy w Wielki Tydzień, gdy raz jeszcze przeżywać będziemy tamte wszystkie wydarzenia, wpatrując się w upokorzenie Bożego Syna, który będąc świętym bierze na siebie grzech człowieka, który będąc Bogiem staje się sługą. Rozważając dramat Jego uczniów, którzy tak jak ten Piotr w dzisiejszej Ewangelii nie potrafią sobie poradzić ze stratą mistrza. Odkryjmy w tych wszystkich obrazach siebie. Spójrzmy na swoją historię, na swoje emocje, na swoje oczekiwania i na swoje rozczarowania. Przeżyjmy je razem z Chrystusem, ale też nie zapominajmy o tym, że tamta historia ma szczęśliwy koniec. I taki sam może mieć nasza historia. Jeśli damy temu wiarę, że Bóg jest Panem życia i do Niego należy ostatnie słowo. Duszo moja, ufaj Bogu, bo On jest zbawieniem moim i Bogiem moim. Niech ta pieśń wypełni zawsze nasze serca. Amen.